Dzisiejsza smaczna opowieść będzie miała smak pączków. Spytacie dlaczego, skoro to nie tłusty czwartek, a Sylwester i Nowy Rok przed nami. No właśnie dlatego. Dlatego, bo moi kresowianie z tarnopolskich wsi Chmilcza, Panowic i okolicy wspominali, że to właśnie pączki smażono w Sylwestra, aby w Nowy Rok dzielić je i częstować nimi przychodzących, zasiewać, czyli składać noworoczne życzenia. Pączki idealnie się do tego nadawały. Były łatwe do dzielenia, do przechowania, noszenia, no i oczywiście były smaczne. Wspomnienie z mojego dzieciństwa to oczywiście sylwestrowy wieczór i babcia, która zmęczona, bo pół dnia robiła pączki. Te w równym szeregu jak żołnierze wyrastały na drewnianej stolnicy, a potem były smażone we wspominanym już przeze mnie żeliwnym rondlu, koniecznie na smalcu. Ten zapach wypełniał mieszkanie, a babcia nie była upudrowana na sylwestrowy bal, tylko była rumiana od gorąca. Pączki babcine były idealnie równe, były puszyste. Unosiły się na tym smalcu, w którym się smażyły, przewracały się same. No i miały obowiązkowo taki pierścień jasny, obwódkę, która świadczyła o ich lekkości i puszystości. Te pączki babcine zapamiętałam też dlatego, że na wyższy poziom smaku unosiło je wyborne nadzieje. Były to wspominane już powidła śliwkowe, ale z domieszką czegoś ekskluzywnego. Była to konfitura z płatków róży. Tę konfiturę też wspominali chmilczanie, że przy wielu domach rosły takie krzaki właśnie róży, jadalnej róży i ścinano te płatki, a potem ucierano z cukrem i przechowywano w słoiczkach albo w jakichś glinianych pojemnikach małych, obowiązkowo obwiązane celofanem. I tak też zapamiętałam z mojego dzieciństwa. Pączek z powidłami i konfiturą różaną. Wyborne. No właśnie, a propos wyborne. Postanowiłam podzielić się z Wami jakimś wybornym przepisem na kresowe pączki. Trafiła do mnie jakiś czas temu taka książka kucharska, artefakt wyjątkowy. Książka pochodzi z 1935 roku, wydana w Warszawie, ale przywieziona z województwa lwowskiego, a dokładnie z powiatu Rudki. Do pierwszego wydania wstęp powstał w 1931 roku w Krakowie.
Przywiozła tę książkę Waleria Wawruszczak. Była to osoba, która pochodziła ze wsi Pohorce, nie mylić z Podhorcami. Pohorce są w powiecie Rudki. I ta książka służyła jej już przed wojną, bo ponoć wtedy gotowała w jakimś ziemiańskim dworze. A potem, gdy przyjechała tu na zachód wraz z transportem, była gospodynią na plebanii pierwszego polskiego proboszcza Augustyna Nowotarskiego. Ten także trafił tu z diecezji lwowskiej. Książka wyjątkowa, rozpadająca się od starości i od przewracania wielokrotnego kart pożółkłych, niekiedy wystrzępionych. No i właśnie sięgnęłam do tej książki, szukając przepisów na pączki. W spisie treści znalazłam pączki wyborne, doskonałe i wyśmienite. Byłam bardzo ciekawa, co różni przepisy opatrzone tak podobnymi w gruncie rzeczy nazwami. No i moje wielkie rozczarowanie, bo kart z przepisami na pączki w tej książce brakuje. Musiały być naprawdę wyborne. Zresztą Łukasz Kościółkowski, który pożyczył mi tę książkę, krewny wspomnianej Walerii, wspominał, że to właśnie pączki były też smakiem jego dzieciństwa. Smażone przez ciocię były wyborne, doskonałe i wyśmienite, takie jak tytuły przepisów. Ale przepisów brak. Jednak nie poddawałam się, bo chciałam Wam jakiś kresowy przepis na pączki przekazać. No to sięgnęłam do znanego Wam już przepiśnika, który pochodzi ze Zbaraża. I tu znalazłam oczywiście przepis na pączki. Tyle tylko, że niezbyt wyrobione może gospodynie w pieczeniu, smażeniu ciast drożdżowych nie będą usatysfakcjonowane, ponieważ w tym przepisie czytamy, wśród proporcji podanych na ciasto mamy ilość mąki, mamy ilość jajek, mamy ilość masła, ale już mleko, które jest przecież podstawowym składnikiem ciasta drożdżowego, czytamy mleka ile trzeba. Cóż to znaczy? Wie tylko ta gospodyni, która ręcznie wyrabiała dziesiątki drożdżowych ciast. Tak jak moja babcia, bo jej przepis się nie zachował. Wszystko robiła z głowy. Ten przepis też Wam zamieszczam w komentarzu jako ciekawostkę. No to szukałam dalej. I znalazłam w takiej książce Zapomniana kuchnia polskich kresów, znalazłam pączki lwowskie. Ciekawe, czy ktoś z Was odważy się je zrobić, bo tu mleka nie ma w ogóle. Za to jest, uwaga, śmietana.
Ja nie mam odwagi spróbować, ale być może ktoś się skusi. Muszą być chyba jednak pyszne, bo jest tam dodatek pomarańczowego likieru i czekolada. Najbardziej chyba współczesny i taki możliwy do zrobienia przepis na pączki nazwane tu pampuchami znalazłam w znanej Wam już książce Marianny Duszar Kuchnia Lwowska. I ten przepis również zamieszczę w komentarzu. A jako ciekawostkę powiem, że znajdziecie tu kilka patentów na to, aby wysmażone pączki nie popękały, były idealnie lekkie, były wyrośnięte, rumiane, bo czy na przykład wiedzieliście, że do rondla ze smażącymi się pączkami warto wrzucić przekrojoną na pół marchewkę? Ta będzie wyłapywała powstające w czasie smażenia odrobiny sadzy palącej się mąki, która spada z pączków. Tak więc próbujcie, smakujcie i delektujcie się pączkami wybornymi, wyśmienitymi i doskonałymi. Smacznego!